Czy gdzieś w Polsce można znaleźć miasto idealne, o którym w renesansie marzyli filozofowie i architekci? Jest jedno na wschodnim krańcu. Sławią je takie przydomki jak Perła Renesansu czy Padwa Północy. Jego nazwa pochodzi od nazwiska założyciela, kanclerza i hetmana wielkiego koronnego Jana Zamoyskiego. Dziś odwiedzę Zamość, niegdyś szlacheckie miasto prywatne, które zachwyca harmonijną zabudową z epoki Odrodzenia. W historii cywilizacji w pełni urzeczywistniono tylko kilka wizji miast idealnych, dlatego Zamość jest unikatem na skalę światową. Jan Zamoyski zbudował to miasto na surowym korzeniu w niespełna 20 lat. W tym dziele wspomagał go włoski architekt Bernardo Morando. Kwintesencją Zamościa jest Stare Miasto, wyglądające wciąż jak za czasów hetmana Zamoyskiego. Przecinające się pod kątem prostym uliczki, równa wysokość zabudowy oraz szlachetne proporcje zdradzają renesansowe zamiłowanie do harmonii i porządku. Geometryczne centrum miasta stanowi Rynek Wielki, jeden z najwspanialszych XVI-wiecznych placów Europy. To idealny kwadrat o bokach długości 100 metrów, ze wszystkich stron obudowany kamienicami z podcieniami, od których Zamość bywa nazywany miastem arkad. Zamojski Rynek Wielki nawiązuje do wzorów antycznego placu publicznego. Od początku miał pełnić funkcje reprezentacyjne, a nie targowe. Kamienice wokół należały m.in. do Polaków, Włochów i Greków. W północnej pierzei wyróżniają się manierystyczno-barokowe domy z attykami, wybudowane przez kupców ormiańskich. Dziś mieści się w nich Muzeum Zamojskie, które prezentuje historię miasta. Zamość to miasto idealne, ale co tak naprawdę to znaczy?
Udało się idealne projekty, plany, począwszy od starożytnych urbanistów i architektów, zrealizować w rzeczywistości właśnie tutaj w Polsce. A stało się to pod koniec wieku XVI, kiedy to Jan Zamoyski po studiach doszedł do najwyższych godności w państwie. Był kanclerzem wielkim koronnym i hetmanem wielkim koronnym. Zresztą na tym portrecie doskonale jest to zilustrowane z insygniami władzy, z buławą hetmańską i kanclerską pieczęcią.
Co wiązało się z tym? Wiązało się też z wielkim zgromadzeniem majątku. Dodajmy też, że oprócz urzędów to też stworzył potężne latyfundium. W 1589 roku zatwierdzono statut, zatwierdzono powstanie ordynacji zamojskiej, potężnych dóbr ziemskich, które stały się podstawą do budowy miasta, rozbudowy innych miast, ale też i stanowiło potęgę rodu Zamojskich później na wiele wieków, bo ordynacja przetrwała aż do 1944 roku.
No właśnie, bo to nie tylko założyciel, ale także fundator miasta, więc wymagało to z dzisiejszego punktu widzenia niewyobrażalnych środków.
Tak, z jednej strony środków kanclerza i hetmana, z drugiej strony też mieszczan, którzy tutaj się osiedlali, a dodajmy, że przez 20 lat byli zwolnieni z podatków, ale jednocześnie, kiedy przydzielono im działki, chociażby te przyrynkowe, tak jak widać tutaj na tym planie z 1618 roku, mieli obowiązek wznieść murowane kamienice według ściśle określonego planu. Tak jak chociażby ta kamienica, w której się znajdujemy, będącej siedzibą naszego Muzeum Zamojskiego. Dodam, że miasto było bezpieczne, otoczone murami, wzmocnione bastionami, również w miejscu naturalnie obronnym z rozlewiskami rzek Łabuńki i Topornicy od południa i od zachodu. Ale też trzeba przyznać, że było silnie ufortyfikowane jak na ówczesne czasy
Czyli miasto musi posiadać mury obronne, musi być bezpieczne, musi być funkcjonalne. Jakie jeszcze musi spełniać?
i piękne.
Jednym z symboli Zamościa jest ratusz z wysoką na 52 metry wieżą. Co ciekawe, siedziba rajców nie stoi na środku placu jak w średniowiecznych miastach, ale wpisano ją w północną pierzeję. Zamoyski nie chciał, aby ratusz był ważniejszy od pałacu, z którego faktycznie zawiadywał miastem. W XVIII wieku ratusz zyskał charakterystyczne dwuskrzydłowe schody. Z ich górnego tarasu jest doskonały widok na rynek wielki. W południe z wieży ratuszowej dobiega hejnał. Spostrzegawcze osoby zauważą, że jest odgrywany tylko na trzy strony świata, z wyłączeniem zachodu. Według legendy właściciel miasta nie lubił Krakowa, dlatego zabronił grać hejnał w jego kierunku. Zamość to nie tylko miasto idealne, ale także jedna z najpotężniejszych twierdz Rzeczypospolitej Obojga Narodów. Rozbudowane fortyfikacje powstały na zlecenie Jana Zamoyskiego na przełomie XVI i XVII wieku. Mury miejskie tworzyły nieregularny siedmiobok z siedmioma bastionami, których nazwy odwoływały się do dni tygodnia.
Historię zamojskiej twierdzy najlepiej poznać w Muzeum Fortyfikacji i Broni Arsenał, które działa w historycznych budynkach Prochowni i Arsenału. Ten ostatni dla Jana Zamoyskiego był nie tylko składem broni niezbędnej do obrony twierdzy, ale także miejscem ekspozycji stworzonej przez niego kolekcji oręża. Zamość to miasto twierdza. Czy fortyfikacje budowano w tym samym czasie?
Tak, miasto powstawało równolegle, zarówno zabudowa miejska, jak i fortyfikacje. Można nawet przyjąć, że wcześniej powstawały fortyfikacje, a dopiero później pełna zabudowa miasta.
A jak wygląda taka budowa miasta twierdzy?
To znaczy początkowo, jeżeli chodzi o Zamość, jak zresztą większość ośrodków budowanych w ten sam sposób, szczególnie we Włoszech, bo Zamość wzorowany był na włoskich przecież rozwiązaniach, rozpoczynano od usypania wału ziemnego, oczywiście wyprofilowanego. Natomiast dookoła tego wału powstawała fosa. Ona osiągnęła mniej więcej 6-7 metrów głębokości. Tutaj zresztą Jan Zamoyski istotnie uczestniczył w projektowaniu i w planowaniu pewnych założeń miejskich. Natomiast realizatorem fizycznie był Bernardo Morando, oczywiście przy udziale współpracowników, prawdopodobnie włoskich.
Patrząc na Zamość, trudno uwierzyć, że zamysłem była obronność, bo to przepiękne dzieło.
Dzieło z myśli i idei. Ideą było stworzenie czegoś naprawdę funkcjonalnego, a jednocześnie estetycznego, pięknego. A taką gwarancję dawały realizacje włoskie, najbardziej wykwintne, najbardziej oparte o te teoretyczne rozwiązania, bo tu trzeba podkreślić, że idealność Zamościa i jego piękno opiera się o teoretyczne zasady zarówno projektowania architektonicznego, jak też i fortyfikacyjnego.
No ale właśnie, przede wszystkim fortyfikacja, a zatem rodzi się pytanie, czy to była fortyfikacja nie do zdobycia?
Tak, z układu fortyfikacji, z układu 8, później 7 bastionów, czyli najnowocześniejszego rozwiązania w ówczesnej Europie, Zamość miał stanowić taki punkt nie do zdobycia.
Z Zamościem i okresem potopu szwedzkiego wiąże się legenda o szwedzkim stole.
Tak, pobyt Szwedów pod Zamościem był krótki, ale treściwy, stąd i legenda o stole szwedzkim, według której Jan II Zamoyski, trzeci panujący na Zamościu, podejmując Karola X Gustawa, króla Szwecji, stwierdził, że może, że tak powiem, król dostąpić zaszczytu zjedzenia z nim kolacji, ale na przedpolu twierdzy tam wystawić mieli współpracownicy Jana II stoły i tam miała być podjęta delegacja szwedzka. No, gościnność polska została spełniona, a Szwedzi w mury miasta nie zostali wpuszczeni.
Do kiedy twierdza istniała w swoim pierwotnym kształcie?
W swoim pierwotnym kształcie, w tym zaproponowanym przez Moranda, nieco zmodyfikowanym przez Andrzeja Dell'Acquę, właśnie w latach 20. istniała do końca wieku XVII.
Co działo się dalej z tym miejscem?
W wieku XVIII próbowano jeszcze modernizować, szczególnie w połowie tego stulecia, pewne elementy wewnątrz twierdzy, oczywiście o charakterze militarnym.
Ale generalna przebudowa nastąpiła już po pierwszym rozbiorze Polski, oczywiście po 36 latach panowania austriackiego w Zamościu. No i schyłek istnienia twierdzy to rok 1866, bezpośrednio po powstaniu styczniowym, kiedy władze wojskowe rosyjskie doszły do wniosku, że Zamość nie nadaje się do elementów, do modernizowania go w duchu właśnie sztuki fortyfikacyjnej obowiązującej przede wszystkim w Cesarstwie Rosyjskim i należy twierdzę zlikwidować, co zresztą przeprowadzono.
Do dziś przetrwało niewiele.
Dzięki, można by powiedzieć, że nie do końca skutecznej likwidacji twierdzy, sporo elementów fortyfikacyjnych, szczególnie tych, które powstały w latach Wielkiej Przebudowy, w latach 20. i 30. XIX wieku, zachowało się. Również to umożliwiło zrekonstruowanie i zrewitalizowanie części znacznej fortyfikacji już u schyłku XX wieku.
No właśnie, w tej zrewitalizowanej części znajduje się Muzeum Fortyfikacji i Broni. Co możemy w nim zobaczyć?
Jest to ważne miejsce, bardzo ważne pod kątem właśnie historii wojskowości, historii militarnej. W arsenale, w samym budynku historycznego arsenału XVII-wiecznego oglądamy przede wszystkim zbrojownię kanclersko-hetmańską i ekspozycję broni na przestrzeni kilku wieków historii i ewolucji narzędzi do prowadzenia wojny.
Za nami fragment kolekcji Jana Zamoyskiego, to trofea i prezenty.
Tak. Trofea i prezenty. Tutaj wyróżnia się ta karatauna 24-funtowa sprezentowana przez miasto Rygę w 1585 roku. Egzemplarze tego typu, jak również trofea wojenne, między innymi z kampanii moskiewskich pod światłym dowództwem króla Stefana Batorego, gdzie zwycięstwa odnosił Jan Zamoyski również osobiście. Te prezenty i te trofea stanowiły trzon jego kolekcji Muzeum Oręża. Można przyjąć, że Jan Zamoyski zgromadził kolekcję chyba największą w ówczesnej Europie.
Najnowszym obiektem Zamojskiego Muzeum Fortyfikacji i Broni Arsenał jest podziemny pawilon, który powstał w zrekonstruowanym odcinku kurtyny. Prezentuje on militaria i historię wojskowości w XX wieku. Można tu zobaczyć przekrój przez schron bojowy z okresu II wojny światowej, czy prawdziwe pojazdy wojskowe, w tym słynny czołg T-34. Pod ziemią znalazło się miejsce nawet na helikopter Mi-2. Zamojską twierdzę można zwiedzać na różne sposoby, na przykład spacerując wokół bastionów i szańców albo od wewnątrz, eksplorując podziemne korytarze, galerie strzelnicze i kazamaty. Tu można poczuć się jak dawny obrońca Zamościa.
Podziemna trasa turystyczna liczy około pół kilometra. Prowadzi poprzez wnętrza kurtyny, nadszańca i bastionu siódmego, największego i najlepiej zachowanego z całej twierdzy Zamość, który bronił miasta od wschodu. Miasto idealne Zamość było również miejscem tolerancji. Od samego początku Jan Zamoyski pozwalał osiedlać się tu przedstawicielom różnych narodowości i religii. Silną reprezentację mieli Żydzi. W 1610 roku powstała ta murowana synagoga. Stanowi najlepiej zachowaną późnorenesansową bożnicę w Polsce. Czy Żydzi byli jednymi z pierwszych mieszkańców Zamościa?
Tak. Żydzi zamieszkali w Zamościu już w 8 lat po powstaniu miasta. Jan Zamoyski wydaje przywilej osiedleńczy w 1588 roku i on dotyczy Żydów sefardyjskich, czyli Żydów pochodzących z terenu Hiszpanii i Portugalii. To oni dostali prawo osiedlania się w mieście.
Ale Żydzi sefardyjscy byli taką handlową elitą.
Tak, tak. Ta społeczność Żydów sefardyjskich w Polsce była niewielka i była skupiona we Lwowie. Jednak była to społeczność bardzo bogata. Jan Zamoyski nadaje im przywilej, według którego mogą prowadzić w mieście handel, zajmować się rzemiosłem, czy też być lekarzami. Co ważne, oni otrzymali takie same prawa jak pozostali mieszkańcy miasta Zamościa. Mogli mieszkać wewnątrz murów miejskich, mogli nosić w mieście broń, czy też nie było żadnych restrykcji co do ubioru.
No, Jan Zamoyski miał bardzo sprytny plan, ponieważ sprowadził tak bogatych kupców w celu...
W celu, aby miasto rozwijało się ekonomicznie i zresztą dobór tych pierwszych nacji, które w Zamościu zamieszkały, jest nieprzypadkowy, bo mamy i bogatych kupców ormiańskich, i bogatych kupców żydowskich, czy też Greków, więc dobór nieprzypadkowy.
Ten rozwój postępował dość szybko, powstała cała dzielnica żydowska.
Tak, ona zresztą została ustalona już w przywileju. To przywilej Jana Zamoyskiego decydował, że Żydzi będą mogli się osiedlać. W Zamościu przed wojną mieszkało ponad 12 tysięcy Żydów.
Gmina żydowska w Zamościu była niezwykle prężna. Czy do dzisiaj zachowały się jakieś jej elementy?
Tak, zachowała się ta materialna spuścizna. Jesteśmy w tym momencie w synagodze staromiejskiej, pochodzącej z XVII wieku, jedynej synagodze wbudowanej przez Żydów sefardyjskich i jedynej właściwie renesansowej synagodze w Polsce. Zachowała się synagoga nowomiejska, ta druga, choć przebudowana, to jednak budynek cały czas istnieje. Mamy budynek dawnej łaźni żydowskiej, zaraz obok synagogi. Mamy tak zwane jatki, czyli dawne sklepiki żydowskie. Niestety nie zachowały się cmentarze.
Bogactwo życia społeczności żydowskiej w Zamościu przerywa II wojna światowa.
Tak.
Część Żydów, którzy mieszkali przed wojną w Zamościu, ucieka na wschód, chroni się w Związku Radzieckim. Niestety ci, którzy w Zamościu zostają, najpierw zostają zmuszeni do przeprowadzki na teren getta, które zostaje wyznaczone na terenie nowej osady. No i od 1942 roku zaczyna już się eliminacja Żydów mieszkających w Zamościu.
Najbardziej dramatyczne wydarzenia w historii Zamościa miały miejsce w Rotundzie, położonej na południe od Starego Miasta budowli fortecznej z pierwszej połowy XIX wieku. W czasie II wojny światowej Niemcy urządzili tu obóz przejściowy, a ten ceglany obiekt był miejscem masowych mordów dokonywanych przez nazistów. Zamojszczyzna była terenem wielkiej akcji wysiedleńczej przeprowadzonej przez władze III Rzeszy. W ramach Aktion Zamość wysiedlono około 100 tysięcy Polaków, w tym 30 tysięcy dzieci. Hitlerowcy w ich miejsce planowali sprowadzić niemieckich kolonistów. Szacuje się, że przez mury rotundy przewinęło się około 40 tysięcy przesiedleńców, a 8 tysięcy osób zostało tu zgładzonych. Dziś rotunda to ważne miejsce pamięci. Wokół pochowano szczątki dziesiątek tysięcy ofiar z terenu Zamojszczyzny: Polaków, Żydów, polskich żołnierzy, partyzantów, a także żołnierzy radzieckich. Takie będą Rzeczypospolite, jakie ich młodzieży chowanie. To słynne słowa Jana Zamoyskiego z aktu fundacyjnego Akademii Zamojskiej, która rozpoczęła działalność w 1595 roku. Była to pierwsza prywatna uczelnia wyższa w Rzeczpospolitej, a trzecia w ogóle po krakowskiej i wileńskiej. Akademia Zamojska słynęła z wysokiego poziomu nauczania, a studenci ściągali do niej nawet z odległej Anglii czy Francji. Z akademią ściśle związana była tutejsza drukarnia. To tutaj w 1654 roku po raz pierwszy w polskich książkach zostało użyte o kreskowane. Gmach z czasów hetmana stoi do dziś. Obecnie działa w nim m.in. Liceum Ogólnokształcące imienia Jana Zamoyskiego. W renesansowym planie Zamościa jego serce stanowiła katedra. Zaprojektował ją architekt miasta Bernardo Morando. Świątynia uchodzi za opus magnum włoskiego architekta. Budowla nawiązuje do kościołów Italii, a współcześnie uważana jest za jeden z najlepszych przykładów architektury sakralnej w kraju.
Czy katedra dla ordynacji zamojskiej pełniła analogiczną funkcję co Wawel dla całej Rzeczpospolitej?
W pewnym sensie tak, ponieważ był to główny kościół państwa Zamojskich i tak jak na Wawelu odbywały się koronacje królów, tak tutaj odbywały się przysięgi ordynatów na statut ordynacji.
Jan Zamoyski był fundatorem katedry, tak jak i całego miasta, a ten kościół miał być wotum.
Tak, oczywiście. Takim szczególnym wotum za zwycięstwa odnoszone przez Jana Zamoyskiego.
Mówi się, że kościół jest odwzorowaniem miasta, tylko w mniejszej skali.
Rzeczywiście katedra jest 15-krotnym pomniejszeniem całego miasta, a i tak jak do miasta prowadziły trzy bramy, tak do katedry wchodzi się przez troje drzwi. Nawa główna jest odwzorowaniem rynku, prezbiterium jakby pałacem Zamojskich.
Rzuca się w oczy niezwykła staranność, jeśli chodzi o detale architektoniczne, chociażby zwieńczenie tych kolumn. Jest to niezwykłe.
Morando bardzo przemyślał program ideowy i ikonograficzny całego wystroju, czynił to razem z fundatorem, z Janem Zamoyskim. Nawę główną obiega bogaty fryz zwieńczony gzymsowaniem i w nim znajdują się kwiatony, rozety. Jest ich 85, żadna z nich się nie powtarza.
W katedrze znajduje się także przepiękna kaplica Zamojskich.
Tak jest, ta kaplica nazywana jest pod wezwaniem Przemienienia Pańskiego, ale jest nazywana kaplicą ordynacką, pańską albo wprost Zamojskich. Miało to być wotum dziękczynne za pierwsze zwycięstwo, jakie odniósł Zamoyski, kiedy szedł na Moskwę 6 sierpnia pod Wielniżem 1580 roku. I to zwycięstwo otworzyło mu także drogę do buławy hetmańskiej.
Ta świątynia to także mauzoleum rodu Zamojskich.
Tak, rzeczywiście w kryptach południowych katedry zostali pochowani wszyscy ordynaci i niektóre z żon, ponieważ według dawnej tradycji ciała małżonek ordynatów wracały w strony rodzinne.
Barokowa dzwonnica katedry na wzór włoskich kampanili jest wolnostojąca. Powstała znacznie później od kościoła, w drugiej połowie XVIII wieku. Barokowa budowla wyposażona jest w trzy dzwony noszące imiona Wawrzyniec, Tomasz i Jan. Ten ostatni jest jednym z największych polskich dzwonów, waży 4300 kg. Jego donośne bicie rozbrzmiewa tylko podczas wyjątkowych okazji. Najwyższy punkt widokowy Zamościa udostępniony turystom znajduje się na szczycie dzwonnicy. Ma ona 47 metrów wysokości i tylko o 5 metrów ustępuje wieży ratusza. To doskonały punkt do tego, by kontemplować urok idealnego miasta.
Do Zamościa warto przyjechać nie tylko ze względu na unikatowe zabytki miasta. Słynie ono również z imprez kulturalnych pod gołym niebem. Zamojskie Lato Teatralne to jeden z największych przeglądów teatralnych w kraju, podczas którego wiele przedstawień granych jest w przestrzeni miasta. Rynek Wielki często rozbrzmiewa jazzem. Ta muzyka gości tu m.in. poprzez odbywający się w maju festiwal Jazz na Kresach, czy podczas sierpniowych międzynarodowych spotkań wokalistów jazzowych. Do miasta twierdzy Zamość prowadziły trzy bramy. Jedną z najokazalszych była Brama Szczebrzeska. To właśnie ją przekraczali ci, którzy udawali się do Szczebrzeszyna i Krakowa. W XIX wieku po modernizacji twierdzy dobudowano kolejne dwa wjazdy. Szczęśliwie wszystkie pięć zamojskich bram przetrwało do naszych czasów. Dziś stoją otworem dla tych, którzy chcą tu przyjechać, a powodów jest wiele. Choć miłośników zabytków i sztuki najbardziej przyciąga tu unikatowy zespół zabudowy Starego Miasta, który od 1992 roku widnieje na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO.